Z tej strony Krzyś Brawl Stars. Dzisiaj otwieramy Megabox. <laughs> Za szybko mówię. Zobaczcie, jaki to jest ładny konto, yy, ładny Megabox. Zobaczcie na moje konto. Mam jednego epika. Nie to. Nie tak. Też nie tak. O. To jest mój najlepsza postać, więc ja chciałbym coś tam trafić z niego. Więc... A, poczekajcie, poczekajcie. Raz. Obroty. Raz. Dwa. Trzy. Eee, nie ma nic. To by było na tyle. Zostawcie łapę w górę. Ja się bardzo wściekłem. Normalnie zaraz telefon rozwalę. Bardzo mega, mega. Normalnie telefon rozwalę. Długo na to zbierałem bardzo. A to tylko takie coś. Ale za czterdziesty piąty, więc już się zbliżam do czterdziestki piątki. To będzie dziesięć gemów, więc jak będę na czterdzieści cztery, to już będę miał zapewnionego megaboxa. Więc odblokuję. Więc tylko tyle, nic się nie trafiło z tego megaboxa, a no ale nie szkodzi, nie szkodzi, powiem wam. Niedługo następny. Więc papa, łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek, pa.